Siemaneczko, witam was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj jest drugi filmik. No, bo kiedy nagrywam ten filmik, prawdopodobnie już jest, albo właśnie się wrzuca filmik z Bedwarsów. Serdecznie na niego zapraszam. Teraz gram sobie sam, no bo tam już Maciek musiał kończyć i tak dalej. I uwaga, to jest świat hardcore. Jeżeli niektórzy, nie wiem, czy raczej wszyscy wiedzą, ale jakby ktoś nie wiedział, to świat hardcore polega na tym, że jeżeli zginiemy, nie ma opcji odrodzenia się i grania dalej. W sensie jakieś tam metody są, ale wtedy, kiedy ja zginę, zakończy się ta seria. Seria, ta. Tak, jakby niektóre tekstury były zmienione, czy cokolwiek, to nie dziwcie się, teksturpaki cały czas są, tylko ten główny taki teksturpak, co był, ja go wyjąłem, ponieważ ja go używałem na Bedwarsach, jak widzieliście, to tam się nic nie działo, ale jeżeli chodzi o kopanie i survival, to tam mi tak jakby było ciężko mi odróżnić andezyt na przykład od kobla. A, no może i też tak być, no. Jeżeli będą takie jakby przerwy w nagraniu głosu, to serdecznie was przepraszam, ale pierwszy filmik nagrywam sam. To jest mój pierwszy filmik, który nagrywam sam. No i po prostu jakoś tak <laughs> muszę rozmawiać, ale tak jakby bez odpowiedzi, bo tak to jak z kolegami, no to wiadomo, że oni mi odpowiedzą, ale wy mi możecie w komentarzach odpowiadać po opublikowaniu materiału, ale tak to no to wiadomo, no. Cały czas was proszę moich widzów o to, żeby w komentarzu napisali mi jakiś program do montowania, w sensie <laughs> napisali mi link, żeby do pobrania, żeby po prostu te filmy może były, jakby coś się pojawiło dziwnego, jakieś takie momenty jakieś, to żebym mógł je normalnie wyciąć i nie to, żebym przed wami coś ukrywał na nagraniu czy coś, ale po prostu chodzi mi o to, żeby była jakość jak najlepsza i żeby Na przykład jakby było jakieś mega ścięcie. O, albo jak pamiętacie ten odcinek z Bedwarsów, co prąd wyłączyli, to wtedy bym wam zmontował i by był jeden odcinek. No ale tak to, no to wiadomo. W tym odcinku no to zaczniemy sobie szukać miejsca na domek i ogólnie no takie rozejrzenie się po świecie, zbieranie jakichś tam podstawowych itemków i tak dalej. I no. W komentarzu wam też zostawię, znaczy nie zostawię ankiety, ale po prostu napiszcie mi, bo ja będę wam mówił miejscówki numer 1, 2 i 3 i tak dalej. I po prostu powiedzcie, która najlepiej wam się podobała. Miejscówka numer 1 to jest ta. Tutaj byśmy się wybudowali. Koordynaty są takie. W razie czego byśmy tu wrócili, ale tak to lecimy dalej. To około spawna, to nawet byśmy łóżko mogli... Nieważne, <laughs> przyzwyczaiłem się do tego, że nie gram na hardkorze, ale bardzo ciekawe to będzie rozwiązanie. O. Taki niektórym może to pomóc, a niektórzy może to już wiedzieli. Na pewno ci koledzy, co grali ze mną, już to wiedzą, że jak jesteście w tym lesie, bardzo polecam znaleźć grzybki, bo zupki za darmo, <laughs> tak się, że tak powiem, bo drewna macie dużo, grzybów też macie dużo i jedzenie to załatwia praktycznie. No, to nie jest ten grzyb. Tylko wystarczy po prostu znaleźć muchomory i takie drugie grzyby po prostu i zbieracie drewienko i robicie zupki. Tak. I wtedy macie jedzenie. I właśnie jak nie ma zwierząt w okolicy, wtedy właśnie zbieracie sobie na zupki. No może trochę to miejsce w ekwipunku zabiera, ale jak na pokarm taki, o, na pokarm taki, że powiedziałbym początkowy, to może być. O, a propos tekstur. Nie działa. Może wy... No nieważne, nie będę... Właśnie, i teraz bym na przykład pokombinował, co się stało z teksturami i bym wam to wyciął. A tak to niestety to jest w jednym filmie. Znaczy nie będzie tego w jednym filmie, bo nie pokombinuję, żeby było, żeby no nie wycinać tego, ale nie wiem, może tak jak Maciek mówił w poprzednim filmie, żeby po prostu, żebym to, w sensie, żeby po prostu to montować w edytorze zdjęć, póki nie mam. A w sensie takim już komputerowym, który jest w komputerze. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
I wspomnę oczywiście o łapkach w górę i komentowaniu moich filmów i jeszcze o subskrypcji moich kanałów, ponieważ wyświetlenia są no dosyć, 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 nawet jak na pierwszy filmik, że są bardzo nawet fajne, bym powiedział. No, ale subskrypcji, no to tak malutko. <laughs> Jak na tyle wyświetleń oczywiście. Oj. Ewentualnie jakby byście jakąś inną miejscówkę woleli na osiedlenie się, abyśmy w niej byli, piszcie w komentarzu. Komentarze zostawiam otwarte dla was. <laughs> Nie wiem. No wiadomo. Wiadomo, wiadomo. O, ale ciemno. Nic tu nie ma. Wychodzimy, bo niestety, ale nie wiem, czy to OBS, czy po prostu YouTube tak przyciemnia filmiki, że zresztą na poprzednim filmiku było to, ja widziałem i bardzo to było widać właśnie, jak przyciemnia mega. Więc od razu teraz staram się zrobić pochodnie. Jak będziemy wchodzić w kopalnię, no to z chęcią wezmę ją do łapki, żeby świeciła. Tak. I właśnie o to chodzi. Oho, i wiem, co właśnie sobie zdałem sprawę z tego, że nie wyszedłem z kanału na Discordzie, no i teraz jak ktoś wejdzie, to będzie miał drogę wolną do tego, żeby przeszkodzić mi w nagrywaniu. No ale mój błąd, tak? Moja wina. No. A jak na początek właśnie jesteście w tym lesie i sobie zrobicie te zupki, miski, to potem jak nie macie co zrobić z miskami, to albo możecie jeszcze raz je wykorzystać na zupki, <laughs> jak jesteście cały czas w tym lesie, albo najprościej w świecie je przepalić. Tak.
Takie ciekawostki, jakby ktoś po prostu nie wiedział, nie wiem. Wiem, że pewno większość graczy chyba by o tym wiedziała, no bo to raczej w Minecrafcie to nie jest oczywiste od dzisiaj, tylko to jest właśnie już tak, no praktycznie to było oczywiste, odkąd miseczki wyszły i zupki. No. A w ogóle napiszcie w komentarzu, czy uważacie, że wersja 1.19 będzie fajna, czy niepotrzebna. Emeraldy, okej. Bo no na przykład mnie te żaby tak trochę nie przekonują. W sensie tak nie chciałbym, żeby te żaby po prostu zostały dodane. Ale no wyraźcie swoją opinię w komentarzach. O, noc. Noc, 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 niebo pełne gwiazd. Szybciutko, żeby mobki się nie porespiły, bo pamiętajmy, to jest hardcore. Więc jak coś mnie zabije, no to umarł w butach. Koniec. No zobaczymy, czy w pierwszym filmiku umrę. I... O, właśnie, miejscówka numer 2 wygląda tak. Miejscówka numer 2. Koordynatki widzicie? I dziękuję bardzo. I lecimy dalej zmierzać. Oj. W sensie ja myślę, żeby też gdzieś tak chociaż niedaleko wioski się w sensie przetransportować, bo villagerowie, wiadomo, emeraldy, handlowanie i tak dalej, no to zostawiamy wszystko villagerom. Więc na ten aspekt też proszę zwróćcie uwagę, bo potem będzie transport bardzo trudny, bo tory są, będzie torów po prostu potrzebne mnóstwo. Oj.
O, możecie też napisać w komentarzu, jak gracie w Minecrafta, czego szukacie jako pierwszego podczas grania, czy po prostu od razu idziecie do kopalni i kopiecie, a może na przykład szukacie wiosek, a może od razu różnych innych rzeczy. Napiszcie w komentarzu. Ja czytam komentarze. Jak jakiś mi się bardzo spodoba, daję serduszko, łapkuję. No i w takim razie to jest, myślę, dobry argument, taki dla mnie dobry argument, żeby zostawić te łapki w górę i pisać komentarze. Tak. Portal. Brak żelaza. Bo ja wiem, że na przykład Filip od razu lubi iść do kopalni. A w komentarzu też napiszcie, czy ktoś znał trik z kompostownikiem, że na przykład się, znaczy nie na przykład, po prostu się wchodziło w taką, że się w niego wpadało, zasypywało się gravelem i do dokończenia? Nie, nie do dokończenia. Raz, dwa, trzy. W sensie by był do dokończenia, gdyby było więcej obsydianu. Zgubiłem wątek. No to mistrzu ze mnie. <laughs> No trudno, straciłem wątek, bywa. Nieraz i tak. A, chyba o tych strukturach. No, kto co szuka jako pierwszy? Bo mnie to bardzo interesuje. Kto co, gdzie chodzi jako pierwszy. No, blok magmy to mi niepotrzebne i to też niepotrzebne. Motyka z niezniszczalnością, pogromca nieumarłych. No, zawsze lepsze do bicia. Pam, pam, pam. O, a, przecież ja mam zupki, to potem sobie najwyżej nawet z tych miseczek nie będę drewna namarnował.
Jak uda nam się przeżyć i znaleźć domek piękny i tak dalej, to będą piękne, <laughs> nie piękne, będą automatyczne farmy. I jeżeli byście znaleźli jakąś lepszą automatyczną farmę, w sensie znaleźli albo znalibyście jakąś lepszą automatyczną farmę od tej, którą ja zbudowałem, z chęcią możecie wysłać link do filmu albo po prostu napisać w komentarzu, to wtedy ja zmienimy, ulepszymy. I wiadomo. W ogóle też zauważyłem, że jak jest tryb hardcore, to automatycznie na przykład te serduszka, które macie w tym tutaj, no po prostu <laughs> serduszka zmieniają teksturę na <laughs> taką właśnie, taką jaką jest tu, czyli taką z takimi kreskami, a bez hardcora to tak nie ma. O, będzie dużo jedzonka. Nie, myślałem, że już domek, a tylko korona drzewa. O, na przykład też wiem, że raczej część widzów słucha piosenki, piosenek, od razu się poprawiam, piosenek, to niech napisze na przykład tytuł, jakich słucha. Ja teraz aktualnie, jak jesteśmy na kanale Discordzie, to sobie słuchamy tam piosenek razem jakiś, ale właśnie tylko ja je puszczam i tak staram się jakieś nowe, ale no wiadomo, ile razy można, znaczy w sensie ile razy, ile po prostu można znać tych piosenek. Więc podajcie w komentarzu jakieś piosenki, które znacie, bo byście mi pomogli, bo no, żeby było ciekawiej po prostu na kanałach głosowych dla nas. I oczywiście jak wy dołączycie na Discorda, moi widzowie, to też dla was, bo na kanale, znaczy na Discord, o właśnie, no mało było o Discordzie, to zbliżamy się powoli do końca odcinka, bo to już troszkę minut trwa, więc No, o Discordzie to tyle, że po prostu tam są rekrutacje na różne rangi. O, wioska! Na różne rangi rekrutacje. I oho. I tam są różne typu kanały, jakieś kanały for fun. I serdecznie zapraszam Was na mojego Discorda, którego link macie oczywiście w opisie pod filmem. Ale ja powiedziałem wtedy oho, dlatego że już raz grałem tryb hardcore i miałem zamiar to nagrywać, ale los tak chciał, że akurat kiedy nagrywałem, końcówka mi się tylko nagrała i wszystko poszło w piach. O. Utłuczmy teraz. Nie. No to nie umarłych. Cztery. Aj, cztery, malutko, malutko. Ale widzę kanion. O, to może piszcie, żeby tu się na plaży nie osiedlić. Miejscówka numer 3. I nie będę podawał koordynatów, bo po prostu tu na razie zostaniemy. Tu zakończymy odcinek w tej wiosce, więc tu będziemy cały czas. Ale piszcie w komentarzu, czy może tą miejscówkę numer 1, 2 czy 3. Tylko weźcie naprawdę też wzgląd na to, że villagerowie, chodzi o villagerów i o handlowanie potem z nimi. Żeby nie było tak, że po prostu ktoś sobie tylko po wyglądzie, bo to weźcie wszystkie aspekty, tak proszę o to, żebyście wzięli wszystkie aspekty tego miejsca. Oj, <laughs> pokorowane na pewno, że właśnie dostęp do villagerów albo koordynaty zobaczymy, bo patrzcie, widzicie te koordynaty i porównajcie sobie z pierwszą miejscówką, tam była mniej więcej na spawnie. No to właśnie, no właśnie, na spawnie była portal też nie mniej więcej na spawnie. Złoto. Nie, trudno. No, noc się zbliża, szybko do domku. Żeby nawet potwory się nie zdążyły zrespić, nawet jednego potworka nie może być. No i Powiem tak. Myślę, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie jeszcze raz, <laughs> wspomnę o tym, zostawcie łapkę, suba i powiem tak. Niech ten, nie, moment, <laughs> moment, jeszcze raz. Niech ten czerwony przycisk zamieni się w szary przycisk na dole, tam w komentarzu, tam o, na dole, o. Dobrze. A więc żegnam i do zobaczenia, znaczy do usłyszenia. Pa!